Róża miała siedemdziesiąt dwa lata i mieszkanie pachnące jabłkami pieczonymi w piekarniku, cynamonem i świeżo zmieloną kawą. Okno jej kuchni wychodziło na niewielki skwer, gdzie od lat o tej samej porze przysiadały gołębie, a sąsiad z naprzeciwka podlewał pelargonie z taką czułością, jakby czytał im wiersze. Była późna jesień, taka prawdziwa polska, z mlecznym światłem ranka i popołudniami, które kończyły się zbyt szybko. W radiu grał stary tangowy standard, a na stole leżała koperta z napisem: nie otwierać przed niedzielą. Róża uśmiechnęła się do samej siebie, to był jej mały rytuał, zostawiony przez męża, list napisany wiele lat temu, czytany zawsze w pierwszą niedzielę listopada. Znała go na pamięć, a jednak co roku drżały jej dłonie, gdy rozrywała papier i słyszała w głowie jego głos: jeżeli to czytasz, znaczy, że znowu jest nasz dzień. Tego dnia miała też czekać na paczkę, głupstwo, niby pudełko z nowym kocem elektrycznym i kilkoma ziołami na sen, które poleciła jej przyjaciółka. Wiek przynosił swoje niespodzianki, czasem nie mogła zasnąć, czasem znów budziła się zbyt wcześnie, jakby w środku miała zegar nastawiony na jakieś dawne godziny. O dziesiątej usłyszała dzwonek do drzwi. Dźwięk był natarczywy, szybki, jak palce młodego pianisty. Dzień dobry, kurier, odezwał się męski głos. Paczka dla pani Róży Kowalskiej. Otworzyła. W progu stał chłopak może dwudziestoparoletni, wysoki, w granatowej kurtce z odblaskiem. Miał ciemne włosy, rozczochrane od wiatru i oczy ciekawe świata. Zaskoczyły ją te oczy, nie były zmęczone, jak oczy wielu, którzy przychodzili z pośpiechem, były czujne, żywe, skupione na niej, jakby nie tylko doręczał paczki, ale też zapamiętywał ludzi, którym je wręcza. Podpis tutaj, proszę, podał elektroniczny terminal. I przepraszam, że tak wcześnie. Dzisiaj dużo dostaw. Dla mnie to nie jest wcześnie, zaśmiała się Róża. O piątej już jestem na nogach. Stare przyzwyczajenia, panie. Tymek, odparł. Po prostu Tymek. No to po prostu Tymku, może wejdziesz na chwilę? Zrobiłam kawę. W taką pogodę przydaje się łyczek ciepła. Zawahał się, popatrzył przez ramię na chodnik, jakby sprawdzał, czy świat nadąży za jego planem dnia, a potem skinął. Zdjął buty, wystawił je równiutko obok siebie, uprzejmie, tak jak wychowywano kiedyś. Tylko chwilkę, uprzedził. Ale kawa brzmi jak najlepsza wiadomość dzisiejszego poranka. W kuchni było ciepło, płomień pod czajnikiem mrugał figlarnie. Róża nalała do filiżanek naparu o barwie miodu, a potem postawiła talerzyk z ciasteczkami, na wszelki wypadek, mówiła zawsze, chociaż w gruncie rzeczy to ona lubiła podjęcie gościa, nawet niespodziewanego. Przypomina mi pani moją babcię, powiedział nagle Tymek. Też miała taki obrus z niebieskim haftem. I taki zapach kawy. Tylko ona nie piekła jabłek. Mówiła, że jabłka są zbyt romantyczne, a ona ma serce realistki. Romantyczne jabłka?
Róża się roześmiała. A jednak, proszę, skosztuj. Zobacz, jak realizm kapituluje przed ciepłem i cynamonem. Chłopak się uśmiechnął, wziął łyżeczkę. Najpierw dmuchnął, jak robią to dzieci, a potem spróbował, mrużąc oczy z zadowolenia. Dziękuję, powiedział cicho. Nawet nie wie pani, jak to dobrze smakuje w środku takiego dnia, kiedy człowiek jest już w połowie listy adresów, a dopiero minęła jedenasta. A dokąd jeszcze dziś jedziesz? Na Pragę, na Mokotów, potem może Wola. G P S decyduje, nie ja. Ale czasem zostaje coś więcej niż adres. Jak z panią, spojrzał na nią poważnie. Nie wszędzie zapraszają do środka. Czasem ktoś tylko, wie pani, skanuje i zamyka drzwi. A tu, mam wrażenie, że tu na sekundę zatrzymał się czas. Róża poczuła, jak robi jej się miękko, ale nie sentymentalnie miękko, tylko tak zwyczajnie po ludzku, jak wtedy, kiedy ktoś widzi w tobie nie tylko numer mieszkania, ale osobę. W jej wieku wiele rzeczy odchodzi, ale najtrudniej pogodzić się z tym, że stajesz się dla świata przeźroczysty. Czas zatrzymuje się dla tych, którzy chcą go posłuchać, odpowiedziała. A ty słuchasz. To rzadkie. Rozmawiali chwilę o drobiazgach, o korkach, o tym, że tramwaje czasem jakby tańczyły na zakrętach, o nowym muralu przy rondzie, który Róża widziała z okna autobusu. Potem zadzwonił telefon Tymka, krótka, szeptana wymiana słów, coś o kolejnym odbiorze, o opóźnieniu. Muszę pędzić, powiedział, odstawiając filiżankę. Ale jeśli pani pozwoli, przy kolejnej dostawie przyjdę choćby powiedzieć dzień dobry. Drzwi będą otwarte, odparła. I kawa będzie gotowa. Następne dni ciekły wolniej. Róża raz po raz łapała się na tym, że patrzy na zegar o dziewiątej, dziesiątej, jedenastej, jakby wyczekiwała dźwięku dzwonka. Śmiała się z tego sama do siebie, o proszę, pani poetka od jabłek, czeka na kuriera jak na wiosnę. A jednak człowiek jest zrobiony z czekania, na listy, na telefon, na odwiedziny, na światło, które wróci nad miasto po deszczu. Czekanie to rodzaj nadziei, a nadzieja ma smak kawy z cynamonem. W środę znowu zadzwonił. Zanim zdążyła dojść do drzwi, już wiedziała, że to on. Dźwięk dzwonka niby ten sam, a jednak przesączał się przez mieszkanie z jakimś rozpoznawalnym rytmem. Dzień dobry pani Różo, Tymek powiedział to tak, jakby witał kogoś bliskiego. Paczka i drobny kłopot. W windzie utknęła sąsiadka z trzeciego piętra. Zacięła się pomiędzy piętrami, już zgłosiłem do administracji, ale może pani wie, gdzie jest jakiś numer do konserwatora. Róża zmarszczyła brwi, od razu wzięła sweter i klucze.
Schodziła po schodach powoli, ale zdecydowanie, jak kapitan, który zna każdy pokład. Na półpiętrze słychać było niepewny głos pani Stefanii, czy ktoś mnie słyszy? Tymek okrył drzwi windy swoją kurtką, jakby to mogło ocieplić metal. Pani Stefaniu, jesteśmy tu, zawołała Róża. Spokojnie, zaraz przyjadą. Tymek zadzwonił. Oddychaj pomału. Pamięta pani, jak na gimnastyce u pana Leona? Raz, dwa, trzy. Śmieszne, jak działają wspomnienia. Pani Stefania od razu zaczęła liczyć razem z nimi, a rytm policzonych oddechów był jak lina, którą rzuca się komuś przez ciemność. Kiedy wreszcie konserwator uwolnił drzwi, wyciągając panią Stefanię jak roztrzesionego ptaka, Róża uścisnęła ją mocno, a Tymek podał herbatę w plastikowym kubku, który zawsze woził w torbie. Miał tam cały mały świat, apteczkę, cukier w saszetkach, paczkę chusteczek, odblaskową opaskę. Jesteś kurierem preppersem, zażartowała Róża. Wszystko przewidziane. Babcia mnie nauczyła, wzruszył ramionami. Mówiła, że człowiek jest od tego, żeby być potrzebny. Zdanie ugrzęzło w powietrzu, jak chusta zatrzymana w locie. Róża poczuła lekkie ukłucie. Być potrzebnym, ileż to razy powtarzała je sobie ostatnimi laty? Odkąd odszedł mąż, odkąd dzieci żyją w innym mieście i przyjeżdżają w weekendy. Tak, miała przyjaciółki, miała swoje książki i spacery, miała ulubioną kawiarnię, w której kelnerka już bez pytania nalewała jej herbatę z cytryną. A jednak były takie dni, kiedy pragnęła prostego potrzebuję cię, wypowiedzianego bez ceremonii. Człowiek może być dumny i niezależny, a i tak tęsknić za czyjąś dłonią, która w odpowiednim momencie pojawi się przy windzie. Wpadniesz jutro? Wyrwało jej się, gdy Tymek już zbierał się do wyjścia. Mam kilka słoików dżemu, trzeba je podpisać i ułożyć na wysokiej półce. Moje kolana wolą niższe piętra. Oczywiście, ucieszył się. Z przyjemnością. Wpadnę po trasie, jeśli pani pasuje koło czternastej. Pasuje. Czwartek był jasny, choć zimny. Światło miało barwę kartki listu, który dopiero co ktoś wyjął z koperty. Róża przygotowała stół, słoiki, kartki, flemaster, tasiemki. Drobiazgi tworzyły plan dnia, a plan dnia leczył głowę z bezużytecznego miotania się wspomnień. O czternastej dzwonek. Jestem, Tymek zajrzał i od razu rzucił, ojej, ale tu pięknie. Jak w małej manufakturze. Zaczęli podpisywać słoiki, jabłka z cynamonem jednym, jabłka z goździkami dwa, śliwka z kakao, eksperyment. Śmiali się, gdy krzywo odcinali taśmę, prześcigali w wymyślaniu opisów. Przy pracy opowieści przychodzą same. Tymek mówił o swoim rowerze, który remontuje z sąsiadem, o mamie, która wyjechała do Irlandii i mówi, że tęskni za polskim chlebem, o babci, która uczyła go cierpliwości na przykładzie fermentującego ciasta.
Róża opowiadała o swojej młodości, o hotelu Metropol, gdzie kiedyś tańczyła z mężem na zabawie sylwestrowej, o pierwszym magnetofonie, o sklepie z połem, w którym trzeba było znać panią za ladą, żeby dostać lepsze jabłka. Pani życie brzmi jak książka, mruknął Tymek. Każde życie brzmi jak książka, tylko jedne mają ładną okładkę, a inne skromną, odparła. Niektóre się czyta powoli, inne połykasz na raz. Najważniejsze, żeby dopisać do końca. I żeby ktoś chciał czytać, dodał cicho. Tak, skinęła głową. I żeby ktoś chciał słuchać. Zatrzymali się na sekundę w tej ciszy, która nie jest brakiem słów, tylko ich pełnią. Potem Tymek, jak to młodzi, szybko zmienił temat, jakby zapobiegał wzruszeniu. A pani, pani Różo, co by teraz zrobiła, gdyby mogła pani wszystko? Wszystko? Roześmiała się. Wszystko to za dużo dla jednego dnia. Ale gdybym mogła, wybrałabym taniec. Dawno nie tańczyłam. Ciało pamięta kroki lepiej niż serce nazwiska. To trzeba zatańczyć, Tymek wypalił z entuzjazmem. Tu i teraz. Oszalałeś? Parsknęła Róża. W kuchni? W najlepszym miejscu. Gdzie indziej herbata będzie kibicować? Już szukał w telefonie piosenki. O, tango. Klasyk. Muzyka rozlała się po kuchni jak ciepło. Tymek podał jej dłoń nieśmiało, z szacunkiem. Zrobili pierwszy krok, potem drugi, ostrożnie, jakby testowali most nad rzeką. Róża poczuła, że biodra, mimo lat, pamiętają. Nie było w tym nic z ucieczki w młodość, był raczej powrót do siebie, do tej części, która cichutko czekała na zaproszenie. Śmiali się, gdy obijali się o krzesło, znów łapali rytm. I wtem, jak na złość, piosenka urwała się w połowie, telefon zadzwonił. Przepraszam, Tymek spojrzał na wyświetlacz. Dyspozytornia. Muszę odebrać. Słuchał chwilę, marszcząc brwi. Rozumiem. Już jadę. Coś się stało? Nagła dostawa. Ktoś w szpitalu czeka na sprzęt, ściemniał trochę, a może mówił prawdę, w jego zawodzie wszystko było możliwe. Przepraszam, pani Różo. Dokończymy taniec. Obiecuję. Obietnice są jak wstążki, uśmiechnęła się. Trzeba je wiązać mocno. Idź, chłopaku. Świat czeka. Odprowadziła go do drzwi. Zanim wyszedł, obrócił się i, jakby sobie właśnie przypomniał, dodał, aha, zostawiłem u pani coś małego. Dla pani. W torbie przy stole. Proszę zajrzeć, kiedy pani będzie miała nastrój. Do zobaczenia. Gdy mieszkanie znów wypełniła cisza, Róża rozwiązała supeł przy torbie.
W środku znalazła maleńkie radio w kształcie kostki, takie, które można podłączyć do gniazdka i które świeci delikatnym światłem przy gałce głośności. Do radia przyklejona była karteczka, dla najlepszej tancerki. Żeby muzyka zawsze odnajdywała panią w kuchni. T. Róża usiadła. Dotknęła palcem gałki. Z głośniczka popłynęła melodia, stary, piękny walc. I wtedy, wbrew rozsądkowi, wbrew kalendarzowi, wbrew temu, co wypada w jej wieku, dała się tej melodii porwać. Przeszła dwa kroki, potem trzy, lekko, cicho, w rytmie, który należał tylko do niej. Wieczorem, kiedy światło zapalane w oknach sąsiadów układało się w mozaikę, zadzwonił domofon. Róża zdziwiła się, nie spodziewała się nikogo. W słuchawce odezwał się głos, którego nie słyszała od, od bardzo dawna. Ciepły, niski, powolny. Dobry wieczór, pani Różo, niech pani nie odkłada. Mówi Arek. Arkadiusz Baran z Miejskiego Ośrodka Kultury. Wiem, że to późno, ale dzwonię, bo mieliśmy dziś próbę chóru seniorów i ktoś mi podrzucił dziwną wiadomość. Że w pani mieszkaniu znów gra muzyka i że pani tańczyła. A my od dawna marzymy, żeby kogoś takiego jak pani zaprosić do nowego projektu Tańczące Wspomnienia. Czy moglibyśmy się spotkać? Choćby na chwilę. Mam coś, co należało kiedyś do pani i co być może powinno wrócić. Róża nie zdążyła zapytać skąd, jak, dlaczego. Głos urwał, jakby po drugiej stronie ktoś został wezwany. Pozostał tylko trzask i echo słów, coś, co należało kiedyś do pani. Poczuła, że w środku otwiera się szuflada z napisem tajemnice, ta, której nie tykała od lat. Jednocześnie pomyślała o Tymku. Dla najlepszej tancerki brzmiało jak zaklęcie. Następnego dnia z samego rana wyszła po chleb. W piekarni przywitała ją pani Jadzia, pani Różo, do pani list. Prawdziwy. Ktoś przyniósł i poprosił, żeby przekazać. Mówił, że najpewniej spotka panią u mnie. Taki przystojny młody, z torbą kurierską. I taki uprzejmy. Jak z filmu. List był biały, na kopercie widniało, do rąk własnych. W środku jedna jedyna kartka z kilkoma zdaniami, pismem równym, spokojnym, dziękuję za wczoraj. Za jabłka, za taniec, za to, że w moim dniu pojawiło się miejsce, a nie tylko trasa. Dziś mam długą listę adresów, ale wieczorem kończę niedaleko pani domu. Jeśli miałaby pani ochotę, mógłbym wpaść z czymś wyjątkowym. Z gramofonem. Czy pozwoli mi pani przynieść muzykę? T.
Róża stała z listem jak z biletem w jedną stronę. Gramofon. Kiedy ostatni raz słyszała swoją ulubioną płytę z nagraniem tanga La Cumparsita w wersji, którą zdobyli z mężem po znajomości. Ostatnie lata były epoką telefonów i głośników, ale igła gramofonu, która szuka rowka, to był dotyk czasu. Z bijącym sercem napisała odpowiedź, krótką, zwięzłą, przyjdź. Zawsze jest pora na muzykę. Kartkę włożyła do koperty, przykleiła do drzwi. Dla T. Dodała. Cały dzień minął jak w przygotowaniach do święta, choć nie robiła nic niezwykłego, wytarła kurz z półek, ułożyła krzesła, przetarła lustro w korytarzu, wyjęła ze skrzynki stary obrus w połyskujące liście. Najdrobniejsze gesty nabierały znaczenia, jakby ktoś podświetlał je od środka. O dziewiętnastej zapaliła lampę stojącą. O dziewiętnastej dziesięć usłyszała cichutkie pukanie, dwie szybkie nuty, jedna długa. Dobry wieczór, Tymek wszedł z gramofonem pod pachą i z czarną płytą w pokrowcu. Dostałem pani wiadomość. I mam coś jeszcze, wyjął z torby mały bukiet wrzosów. Dla jesieni w pani domu. Ustawili gramofon na komodzie. Igła, talerz, ruch ręki, wszystko było jak mały rytuał. Płyta zakręciła, zamruczała, potem rozkwitła muzyką, która tak dawno nie gościła u Róży w tej postaci. Tymek podał jej dłoń, ale tym razem to ona pierwsza zrobiła krok. Tańczyli. Wolno, lekko, z uważnością na każdy oddech i każdy uśmiech. Róża czuła ciepło pod skórą, zupełnie inne niż to z koca elektrycznego. To było ciepło obecności. Kiedy piosenka się skończyła, nie puścili się od razu. Po prostu stali, nieco oszołomieni ciszą, która spadła po nagraniu jak pierwszy płatek śniegu. Pani Różo, zaczął Tymek, jakby miał powiedzieć coś ważnego, gdy nagle w drzwiach rozległ się kolejny dzwonek. Nie ten kurierowy, brzęczący, ale dzwonek domowy, zdecydowany i uprzejmy. Spojrzeli na siebie. Róża poczuła, że wszystkie wątki dnia splatają się w jednym miejscu. Dzwonek zabrzmiał po raz drugi, a potem trzeci, cierpliwie, jakby ktoś za drzwiami niósł historię, która czekała na swój moment. Otworzyć? Zapytał szeptem Tymek. Otwórzmy razem, powiedziała Róża, kładąc dłoń na jego przedramieniu. I ruszyli w stronę drzwi, nie wiedząc, że za nimi zaczyna się rozdział, którego żadne z nich nie potrafiłoby wymyślić. Róża i Tymek stali przez chwilę w ciszy, jakby za drzwiami czekała inna rzeczywistość. Dzwonek znów zadźwięczał, tym razem bardziej stanowczo. Tymek spojrzał na nią pytająco, a ona skinęła głową. Otworzyli drzwi razem. W progu stał mężczyzna, którego Róża nie widziała od ponad czterdziestu lat. Wysoki, siwiejący, z oczami w kolorze burzowego nieba, które kiedyś znała aż za dobrze. Arek. Arkadiusz, jej dawny partner z czasów, kiedy w Miejskim Ośrodku Kultury prowadzili zajęcia taneczne dla młodzieży.
W rękach trzymał pudełko przewiązane lnianym sznurkiem. Dobry wieczór, Różyczko, powiedział cicho, jakby te słowa były kluczem do przeszłości. Wiem, że to nieporadne, że tak nagle, ale mam coś, co należy do ciebie. Róża poczuła, jak drgnęły jej palce, a serce przypomniało sobie rytm dawnych wieczorów, zapachu szatni i śmiechu, który wtedy nosił w sobie inny ciężar. Tymek cofnął się dyskretnie, jakby rozumiał, że teraz czas należy do niej. Arek podał pudełko. W środku leżała fotografia. Czarno-biała, lekko wyblakła. Róża w sukience w kropki, on w koszuli z podwiniętymi rękawami, trzymają się za ręce na scenie podczas pokazu tańca w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Pod spodem napis: do zobaczenia na parkiecie. A. Myślałem, że przepadło, powiedział, a jego głos drżał. Ale trafiło dziś do mnie przypadkiem. Stare archiwa ośrodka. Zobaczyłem panią, pani Różo, zobaczyłem ciebie i pomyślałem, że może. Nie dokończył. Nie trzeba było. Wszystko, co chciał powiedzieć, było w spojrzeniu, które pamiętała jak zapach świeżo malowanej sali tanecznej. Tymek obserwował ich po cichu, trzymając w dłoni igłę gramofonu, którą przed chwilą wyjmował, żeby nie zniszczyć płyty. Nagle coś w nim się zmieniło. Już nie był tylko kurierem przynoszącym paczki i taniec. Zrozumiał, że ta historia jest większa niż on, ale jednocześnie czuł, że jest jej częścią. To tango, które puściliśmy przed chwilą, odezwał się nagle. Ono nie jest przypadkowe, prawda? Róża spojrzała na niego, a potem na Arka. Zrozumiała. To była ta sama piosenka, przy której po raz pierwszy zatańczyli na scenie. Nie ma przypadków, Tymku, powiedziała cicho. Są tylko powroty. Od tamtego wieczoru coś się zmieniło. Róża zaczęła znów wychodzić częściej z domu. W czwartki odwiedzała ośrodek kultury, gdzie Arkadiusz prowadził próby chóru, a potem nowego projektu Tańczące Wspomnienia. Seniorzy, młodzież, wszyscy razem. W powietrzu unosił się zapach pasty do parkietu i świeżo parzonej kawy. Tymek też zaczął wpadać. Najpierw z pretekstem, że akurat był w okolicy, potem już otwarcie, siadał na krześle, obserwował próby i czasem pomagał ustawiać sprzęt. Wkrótce jego własny krok taneczny stał się naturalny, jakby ciało szybciej uczyło się niż głowa. Były dni pełne śmiechu. Były i takie, w których Róża zostawała sama przy kuchennym stole, czując ciężar historii, która wróciła, i obecności, która pojawiła się znikąd. Serce potrafi trzymać wiele światów naraz, ale czasem trzeba odwagi, żeby je pogodzić. Pewnego popołudnia Arkadiusz przyniósł kolejną pamiątkę, nagranie V H S z konkursu tanecznego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Pół sali zebrało się u Róży w salonie, sąsiedzi, Tymek, kilka jej dawnych przyjaciółek. Na ekranie młoda Róża obracała się w ramionach Arka, światła reflektorów tańczyły po jej sukience, a tłum bił brawo.
Patrz, jaka pani była odważna, Tymek szepnął jej do ucha. Byłam? Poprawiła go, uśmiechając się. Jestem. Wieczorem, kiedy ostatni goście wyszli, Róża została sama. Włączyła gramofon, a melodia La Cumparsita znów wypełniła mieszkanie. Usiadła przy stole, spojrzała na radio, które podarował jej Tymek, na zdjęcie, które przyniósł Arek, i na słoiki z podpisami, które razem robili kilka dni temu. Życie, pomyślała, nie przychodzi falami, które zalewają wszystko naraz. Ono kładzie małe paczki pod twoimi drzwiami, czasem z opóźnieniem. Otwierasz, odbierasz, podpisujesz się, a potem dopiero odkrywasz, że w środku jest coś więcej niż oczekiwałaś. Tymek napisał wieczorem krótką wiadomość, dziękuję za dziś. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak tańczył, pani Różo. Do zobaczenia jutro. Odpisała, jutro? Tak. Ale tym razem ty prowadzisz. Gramofon wciąż grał. Za oknem miasto cichło, a w kuchni zaczynała się historia, która dopiero miała znaleźć swój rytm. Gramofon powoli wyciszał ostatnie nuty, ale w sercu Róży wciąż brzmiała melodia, której nie dało się zatrzymać. Jesień przyniosła jej coś, czego już dawno się nie spodziewała, emocje tak żywe, że chwilami trudno było uwierzyć, iż to naprawdę się dzieje. W ciągu kilku tygodni jej mieszkanie stało się miejscem spotkań, rozmów, wspomnień, a także nowych początków. Tymek bywał coraz częściej. Z początku przynosił paczki, potem kawę, czasem świeże bułki z piekarni, w której zatrzymywał się między kursami. Wnosił ze sobą młodość, energię i coś jeszcze, tę prostą, czystą radość z obecności drugiego człowieka. Róża wiedziała, że to, co się rodzi, jest kruche, że świat spojrzałby na nich z niedowierzaniem. Ale każda chwila z nim była jak ułamek wiosny w środku listopada. Arek również wrócił do jej życia na dobre. Zaprosił ją do tańczących wspomnień, projektu, który z tygodnia na tydzień stawał się coraz popularniejszy. Wspólne tańce, próby, spotkania w ośrodku kultury, ludzie w różnym wieku przychodzili, by odnaleźć w sobie to, co dawno zagubili, odwagę bycia blisko. Ale to nie było proste. Dwa światy zaczęły powoli się stykać, czasem delikatnie, czasem z wyraźnym zgrzytem. Pewnego popołudnia, kiedy złote światło wpadało przez okno kuchni, Tymek przyszedł wcześniej niż zwykle. Miał na sobie nową kurtkę i lekką nerwowość w spojrzeniu. Pani Różo, mogę o coś zapytać? Zaczął, siadając przy stole. Pytaj, chłopcze, choć po tym tonie czuję, że to coś poważnego, uśmiechnęła się delikatnie. Tymek spojrzał na gramofon, na radio, które jej podarował, potem znów na nią. A jeśli, jeśli ktoś z pana Arka przeszłości zechce odzyskać pani serce? Słowa wybrzmiały niemal szeptem. Nie wiem, czy mam prawo tak się martwić. Ale czasem boję się, że któregoś dnia wejdę, a pani już będzie tańczyć tylko z nim. Róża poczuła, jak coś w niej mięknie.
Wyciągnęła rękę i położyła na jego dłoni. Tymku, serce nie jest szafą. Nie da się go zamknąć na klucz, ani wyczyścić przed nowym lokatorem. Uśmiechnęła się lekko. To, co czuję, jest inne. Ty jesteś inny. Arek to przeszłość, piękna, pełna wspomnień, ale przeszłość. A ty jesteś tu. Teraz. Chłopak milczał chwilę, a potem jego twarz rozjaśnił uśmiech. W takim razie zatańczymy dziś. Dziś ty prowadzisz, odpowiedziała i podała mu dłoń. Kilka dni później dostali zaproszenie. Elegancka koperta, złota pieczęć, napis kaligrafią, bal jesienny, noc tanga. Organizatorem był Arkadiusz. To będzie nasz pierwszy wspólny występ od czterdziestu lat, powiedział, gdy spotkali się na próbie. Chciałbym, żebyś zatańczyła ze mną, Różo. Tylko ten jeden raz. Dla dawnych czasów. Jej serce zadrżało. Spojrzała na Tymka, który stał kilka kroków dalej. W jego oczach było wszystko, duma, niepewność, odrobina smutku. Ja muszę pomyśleć, wyszeptała. Wieczorem w domu długo siedziała przy stole, wpatrując się w gramofon. Włączyła tango, to samo, które towarzyszyło jej teraz na każdym kroku. Melodia przypomniała jej młodość, ale też każdą cichą chwilę, którą dzieliła z Tymkiem przez ostatnie tygodnie. Wiedziała, że decyzja, którą podejmie, nie dotyczy tylko tańca. Nadszedł dzień balu. Sala była pełna światła, dźwięków, szelestu sukien, zapachu róż i kadzideł. Róża miała na sobie granatową suknię z delikatnym haftem, tę, którą uszyła jeszcze w latach osiemdziesiątych, a którą udało jej się odrestaurować. Kiedy orkiestra zaczęła grać pierwsze nuty, Arkadiusz podał jej dłoń. Wyszli na parkiet. Kroki przyszły same, pamięć ciała zrobiła resztę. Tańczyli tak, jakby czas naprawdę się zatrzymał. Publiczność wstrzymała oddech, a kiedy zakończyli ukłonem, sala eksplodowała oklaskami. Róża spojrzała na Tymka, który stał pod ścianą. Jego oczy błyszczały. Pani Różo, wyszeptał, kiedy podeszła. Była pani najpiękniejsza na całym parkiecie. Bo tańczyłam dla ciebie, odpowiedziała cicho. Tego wieczoru nie potrzebowali więcej słów. Kilka dni później, gdy jesień zamieniała się w zimę, Róża, Tymek i Arkadiusz siedzieli razem w jej kuchni. Pili gorącą herbatę, śmiali się z dawnych historii i planowali kolejny projekt w ośrodku kultury. Życie znalazło swój rytm, nowy, nieoczywisty, pełen muzyki i wspólnych chwil.
Gramofon stał na honorowym miejscu, radio Tymka wciąż świeciło ciepłym światłem, a w powietrzu unosił się zapach pieczonych jabłek. Róża wiedziała, że los czasem puka do drzwi cicho, niepozornie, w postaci młodego kuriera z paczką. I że warto je wtedy otworzyć. Kiedy wieczorem zapadła cisza, zatańczyli jeszcze raz. Tylko we dwoje. W kuchni, między słoikami z dżemem i starym obrusami. Bez orkiestry, bez publiczności. Tymku, powiedziała, opierając głowę na jego ramieniu. Wiesz, co jest najpiękniejsze w tańcu? Co takiego? Że zawsze tańczy się w stronę przyszłości. I muzyka znów ich porwała.